Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam pulpety w sosie pomidorowym. Tradycyjny smak firmy Coopero. Niestety w słoiku. Mamy tutaj porcję 500 gramów. Raczej dla jednej osoby. Nie sądzę, żeby ktoś chciał to dzielić na dwie porcje. Jeśli chodzi o kaloryczność, to mamy tutaj 82 kilokalorie na 100 gramów produktu, czyli cały taki słoiczek będzie miał 410 kilokalorii. No, powiedziałbym, że jak na taką objętość to niezbyt dużo. Same pulpety stanowią tylko 35% całości. Trochę kiepsko tu jest z czcionką, bardzo takie złe tło, aby może źle było do czytania. Ja raczej ślepy nie jestem, a mam trochę trudności z przeczytaniem całości. Może tak celowo to zrobiono. Więc w składzie mamy wodę, mięso oddzielone mechanicznie z kurczaka 14,5%, mięso wieprzowe 4,6%, cebula, ryż, marchew, błonnik, koncentrat pomidorowy, mąka pszenna, kasza manna z pszenicy, skrobia modyfikowana, aromaty, sól, glukoza, przyprawy, błonnik sojowy, warzywa suszone, pomidor, marchew, cebula, seler, hydrolizat białka sojowego, wzmacniacz smaku, 1, drugi, ocet spirytusowy, ekstrakt papryki. No i to chyba wszystko. Naprawdę ciężko to jest przeczytać na takim tle, taką dziwną czcionką opisane. No skład według mnie trochę nieciekawy, ale może smak będzie dobry. Ile tu tych pulpetów jest?
4 sztuki. Tak to przed podgrzaniem wygląda. No i można powoli podgrzewać. No i mamy pulpety podgrzane. Aż komary mi tutaj lecą do jedzenia. Najpierw sam sosik. Czuć jakieś tam warzywka. Nie jest może jakiś taki zły, ale raczej rewelacyjny to nie jest. Taki, powiedziałbym, średni. Pulpety sobie przekroję. Pokazać, jak to w środku wygląda. Bardzo dziwny smak. Taki, powiedziałbym, niezbyt ciekawy. Raczej to są moje jedne z gorszych pulpetów, jakie do tej pory jadłem. Już ten sos jest zdecydowanie lepszy. Jest taki trochę słabo doprawiony. No co te komary dzisiaj chcą ode mnie? Soli może nie trzeba, ale pieprz to jest wymagany.
Może pulpety się poprawią? W co wątpię. Takie w wersji popieprzonej. Bardzo dziwny smak. Mało taki, powiedziałbym, mięsny. Raczej takiego dania nikomu nie polecam. Sam sosik. No, po doprawieniu zdecydowanie się polepszył. I to jest chyba jedyna dobra rzecz w tym słoiku. No za wyjątkiem może niskiej ceny. Bo to zbyt drogie nie jest. No ale pulpety to są okropne według mnie. Czy chciałby ktoś się najeść, podzielić taką na dwie porcje, dodając na przykład kaszę, czy coś w tym rodzaju, no to i tak skromnie by wyszło. Ale ostatecznie jakby ktoś chciał, no to można to podzielić na pół. Wyjdą dwa pulpety, trochę sosu, no i jakaś tam kasza. Ewentualnie kartofle. Ale można spokojnie zjeść tak, bez dodatków. No sos jest zdecydowanie lepszy od tych samych pulpetów, których szczerze powiedziawszy nie za bardzo chce mi się jeść. Wolę dodać dosłownie złotówkę albo mniej i dostać coś lepszego, zdecydowanie lepszego, bardziej mięsnego, bez żadnych konserwantów, niż jeść ponownie akurat tą wersję. Tu w zasadzie przemawia wyłącznie tylko niska cena. Nic poza tym. Ja nie polecam tego produktu. To nie ma nic wspólnego z tradycyjnym smakiem, który raczej kojarzy się z czymś dobrym, a to mi się kojarzy raczej z czymś niedobrym. Ja tego zdecydowanie nie polecam, no, chyba że ktoś chce sobie sam spróbować. Może akurat jemu podpasuje. Wiadomo, smak to kwestia gustu. Mi po prostu to nie pasuje. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszystko będzie podane pod spodem w opisie. No i to tyle w dniu dzisiejszym.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.